Cześć, witam Was w kolejnym odcinku e-pola do popisu. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, w jakiej fazie rozwojowej są obecnie zboża ozime. Zarówno te siane w optymalnym terminie siewu, jak również w opóźnionym, po burakach czy po kukurydzy. Powiem również o tym, które z gatunków zbóż jesteśmy w stanie jeszcze efektywnie i produktywnie dokrzewiać wiosną, no oraz w jaki sposób możemy to zrobić. Zachęcam Was do pisania komentarzy, dodawania lajków, dislike'ów, w zależności od tego, czy ten materiał Wam się podoba, czy nie. Przede wszystkim po prostu zachęcam Was do reakcji, ponieważ Wasze reakcje są dla nas istotne, no i dają nam czasami dużego kopa, czasami mniejszego kopa, ale w każdym razie wiemy, że tam jesteście. No to co? Lecimy z materiałem. Jadę! Mamy końcówkę marca i tak naprawdę w chwili obecnej zboża ozime się krzewią. Spośród wszystkich zbóż ozimych tym gatunkiem, który najbardziej się krzewi, jest jęczmień, później żyto, ale musicie pamiętać o tym, że obydwa gatunki tak naprawdę cały proces krzewienia przeprowadzają na jesień. Tak naprawdę nie jesteśmy w stanie już produktywnie dokrzewić tychże gatunków wiosną. Wśród pozostałych ozimin, czyli pszenżyta i pszenicy ozimej, tak naprawdę są to gatunki, które rozpoczynają ten proces na początku jesieni, ale później również trwa on wiosną. Pozostałe zboża ozime, czyli pszenżyto oraz pszenica, rozpoczynają proces krzewienia na jesień i kończą go na wiosnę. I tak naprawdę tylko pszenżyto oraz pszenicę jesteśmy w stanie dokrzewić jeszcze właśnie teraz, na początku wiosennej wegetacji. Tym bardziej, że pewnie wiele pszenic w obecnym sezonie było sianych dosyć późno, czy to po burakach, czy po kukurydzy, i one w chwili obecnej są w fazie od pierwszego do trzech liści właściwych. Im na pewno przyda się zabieg dokrzewiania. Dowiedzcie się zatem, jak możemy owe zboża ozime teraz wiosną dokrzewić. Pierwszym sposobem na szybkie dokrzewienie zbóż jest zastosowanie nawozu azotowego i to takiego, który zawiera ten azot w większości w formie azotanowej. Takim pewnie najlepszym przykładem będzie tutaj saletra amonowa, ale patrzcie po prostu na składy nawozów azotowych i wybierajcie do dokrzewiania taki, który ma właśnie dużą ilość azotu w formie azotanowej.
Drugim sposobem jest zastosowanie środków ochrony roślin, które najczęściej stosujemy jako skracacze, czyli retardanty. One w fazie krzewienia zbóż będą właśnie ten proces jeszcze stymulować. A więc takie substancje jak chlorek chloromekwatu, chlorek mepikwatu, czyli trineksapak etylu, czyli inhibitory giberelin, będą bardzo dobrym rozwiązaniem do zastosowania właśnie teraz, jeżeli chcecie jeszcze ten proces dokrzewiania zbóż wzmocnić. Tutaj warto pamiętać o tym, że te preparaty działają lepiej w warunkach niższego pH wody, a więc jeżeli będziecie robili takie mikstury i wypryskiwali je na polu, warto pamiętać o tym, żeby obniżyć pH cieczy roboczej, którą wypryskacie na wasze zboża. Wtedy efektywność tego zabiegu będzie po prostu lepsza i być może ten preparat, który zastosujecie, w lepszym stopniu dokrzewi wasze zboża. No i kolejna ważna rzecz, o której warto pamiętać w kontekście dokrzewiania zbóż, rola mikroelementów, takich jak cynk, miedź oraz mangan. Przede wszystkim bardzo istotny jest tutaj cynk, który faktycznie wpływa na rozwój systemu korzeniowego, tym samym jak gdyby pobudzając całą roślinę do pobierania składników pokarmowych z gleby i szybszego wzrostu. Ale to także jest bardzo ważny mikroelement w kontekście tworzenia auksyn, które odpowiadają za procesy podziałów komórkowych, a więc również procesy, które wpływają na to, że roślina szybciej się rozwija. Nie zapominajcie także o wspomnianej wcześniej miedzi czy manganie i właśnie w tej fazie krzewienia, te mikroelementy bardzo dobrze jest podać swoim plantacjom. Jestem przekonany, że wszyscy zastosowaliście już pierwszą dawkę nawożenia azotowego. No, to jest chyba ten pierwszy zabieg, który zawsze na polach wykonujemy wiosną. I teraz pytanie, kiedy druga dawka? I tutaj pewnie odpowiedź na to pytanie będzie zależała od tego, z jakiego rejonu Polski jesteście. Ja aktualnie znajduję się na granicy Wielkopolski oraz województwa kujawsko-pomorskiego. Tutaj wegetacja na pewno ruszyła, aczkolwiek ten proces jest stosunkowo powolny. Jeżeli przyjmiemy, że ta pierwsza dawka azotu była zastosowana jakieś 2-3 tygodnie temu, mamy praktycznie koniec marca i zboża w większości w fazie albo krzewienia, albo te nawet wcześniejsze są jeszcze w fazie dwóch, trzech liści, to tak naprawdę trzeba sobie uzmysłowić, że faza ta najbardziej krytyczna, najbardziej z największym zapotrzebowaniem na azot, czyli faza strzelania w źdźbło, no będzie tak naprawdę, jeżeli pogoda się nie zmieni, za jakieś 2-3 tygodnie. Oczywiście wszystko zależy od tego, w jakim rejonie Polski gospodarujecie i uprawiacie zboża, bo na wschodzie Polski, w tych zimniejszych rejonach może to być nawet jeszcze później, ale na takich dobrze rozwiniętych plantacjach zasianych w terminie, to myślę, że to będzie faktycznie gdzieś tam okolicy połowy kwietnia. I wtedy ta druga dawka azotu powinna już być podana właśnie po to, żeby ten azot w takiej dosyć luksusowej ilości był tym zbożom dostarczony. Wtedy, jeżeli będzie woda, ten nawóz się rozpuści, chyba że stosujecie RSM, ale w każdym razie on ma czekać na rośliny, na ich wegetację, na ich bardzo szybki wzrost już w glebie po to, aby rośliny mogły sobie z tego składnika dobrze skorzystać.
I to właśnie wtedy, kiedy zboża osiągną fazę strzelania w źdźbło, jest najwyższy czas na to, żeby zadbać o regulację zbóż, ale na ten temat porozmawiamy sobie kiedy indziej. Pamiętajcie o tym, że tak naprawdę do końca fazy krzewienia, czyli tej fazy, którą widzicie za moimi plecami oraz na zdjęciach, trzeba wykonać wszelkie zabiegi chwastobójcze w uprawie zbóż. Oczywiście mówimy tutaj o tych plantacjach, które nie były odchwaszczane na jesień. I to jest bardzo ważne. Jeżeli będą temperatury w najbliższym czasie, czyli takie, żeby przynajmniej w nocy było około tych 4-5 stopni, a w dzień najlepiej powyżej 10-15, to wykonajcie zabieg odchwaszczania, ponieważ na tych wcześniej sianych plantacjach chwasty już widać, one są w takiej fazie rozwojowej w sam raz do tego, żeby je skutecznie zwalczyć. A jeżeli macie późno siane plantacje, no to poczekajcie, aż te chwasty wzejdą. Tutaj jeszcze mamy trochę więcej czasu na to, żeby i zboża osiągnęły fazę rozwojową, no i żeby chwasty się pojawiły. Bo w zabiegach wiosennych kluczowe jest to, żeby ten chwast na polu był, kiedy wykonujecie zabieg, no właśnie po to, żeby ten herbicyd mógł skutecznie zadziałać. Na plantacjach mocno rozwiniętych, no takich jak jęczmień, takich jak żyto, które krzewią się bardzo mocno, żyto nawet potrafi wytworzyć do 6 rozkrzewień. Zwróćcie uwagę na to, jak one przezimowały w kontekście zdrowotności, tak? Czy są widoczne choroby na liściach, w szczególności w jęczmieniu, bo jęczmień jest faktycznie tą uprawą, na której najszybciej widać, czy to mączniaka, czy inne jakieś plamistości, które się pojawiają, ale także w życie. Jeżeli byłby potrzebny jakiś zabieg, na przykład ze względu na to, że wasza odmiana chociażby jest podatna na choroby grzybowe, no to też warto chociażby taki zabieg T0 wykonać. Jeszcze przed tym takim głównym uderzeniem, na przykład na łamliwość podstawy źdźbła, na septoriozę czy na mączniaka, w tym terminie BBCH 31-32, czyli wtedy, kiedy zboża zaczynają strzelać w pęd. Ten zabieg T0 teraz, jak jeszcze te zboża się będą krzewiły, jeżeli będzie taka potrzeba, jeżeli one będą porażone, na pewno warto wykonać. I taka mała ciekawostka, jeżeli chodzi o zachwaszczenie. No tutaj myślę, że głównie będziecie jednak odchwaszczać pszenicę, w szczególności te późnosiane, czasami pszenżyta, ale ciekawostka dotycząca żyta, ponieważ jest to faktycznie taka roślina uprawna, która dosyć dobrze sobie radzi z zachwaszczeniem. Z tego względu, że system korzeniowy żyta wydziela flawonoidy, bodajże tak się nazywają te związki, nazywane też inaczej związkami alelopatycznymi, czyli takimi, które potrafią konkurować z innymi roślinami, które na polu występują. I te właściwości takie alelopatyczne żyta dotyczą głównie zachwaszczenia chwastami dwuliściennymi. Stąd na przykład żyto sobie bardzo dobrze radzi z konkurencją chwastów, co nie zwalnia Was oczywiście z tego, żeby ten zabieg chwastobójczy wykonać, bo być może presja chwastów jest duża. Co więcej, gdyby ta alelopatia, czyli wypieranie innych roślin na polu dotyczy raczej gatunków dwuliściennych niż jednoliściennych, więc na pewno warto również w uprawach żyta spojrzeć, co tam w trawie piszczy, co tam w tym zbożu piszczy i zobaczyć, czy są chwasty, które trzeba po prostu zwalczyć.
Chciałoby się powiedzieć, gdzie ta wiosna, aczkolwiek mam nadzieję, że gdy wy oglądacie ten film, to za waszymi oknami już jest zdecydowanie cieplej i na polach też już będzie to widać. Wszak mamy coraz dłuższy dzień, a to również warunkuje to, że rośliny będą po prostu rosły lepiej, ale przyroda pokazuje nam już pierwsze znaki, że wiosna jest tuż, tuż. Wszak idą święta Wielkiej Nocy, więc myślę, że no, raczej prędzej niż później odczujemy tą wiosnę na własnej skórze. Do zobaczenia następnym razem. Piszcie w komentarzach, co Was interesuje, jakie macie pytania i oglądajcie e-pole. Cześć!